Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MediArt Talks. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o bardzo ciekawym temacie, a mianowicie o tym, jak medycyna estetyczna wpływa na naszą samoocenę oraz zdrowie psychiczne. Bardzo często w mojej praktyce lekarskiej przychodzą do mnie pacjenci, którzy nie oczekują spektakularnej zmiany swojego wyglądu, wręcz nie chcą jego. Nie chodzi o to, żeby zmienić swój wygląd, ale troszeczkę poprawić wygląd swoich ust, czy troszeczkę odświeżyć swoją twarz po to, żeby poczuć się lepiej. Czasem takim zabiegiem to jest delikatna, tak jak wspomniałam, korekta ust, delikatna korekta nosa, czy delikatne wypłycenie zmarszczek. Te drobne zabiegi, wbrew pozorom, mają ogromny wpływ na naszą samopo- samoocenę. Sama świadomość tego, że coś wykonujemy dla siebie, powoduje, że pacjentka czuje się lepiej. A dodatkowo, jeżeli efekt tego zabiegu ją zadowala, wzrasta automatycznie jej samo, samoocena, jest bardziej pewna siebie, jest bardziej otwarta na nowe wyzwania. Tak naprawdę zmienia się cała osobowość danego pacjenta. No, przykładem takich pacjentów są często pacjenci, którzy całe życie mają jakiś kompleks, na przykład długiej brody czy garbka na nosie i często taka drobna korekta może naprawdę przynieść spektakularną poprawę wyglądu, a co za tym idzie, poprawę samopoczucia. Ale gdzie leży granica między medycyną estetyczną a uzależnieniem? Duża część moich pacjentów, którzy zaczynają korzystać z tego typu zabiegów, obawia się, że te zabiegi mogą powodować uzależnienie. Pacjenci się często boją, że przychodzą na jeden mililitr kwasu hialuronowego, za chwilę przyjdą na kolejny i na kolejny. I zawsze, się, zawsze to jest problem, który, który często się przewija wśród moich pacjentów. Ja zawsze uspokajam pacjenta, mówiąc w ten sposób, że pacjent nie przychodzi na kolejną ampułkę, tylko my chcemy poprawić jego wygląd twarzy i w pewnym momencie tutaj bardzo dużą rolę odgrywa lekarz, aby powiedzieć stop w tych zabiegach, ponieważ sam pacjent może nie mieć świadomości tego, co jest potrzebne do poprawy jego wyglądu i może wejść w taką niekończącą się pętlę wykonywania kolejnych zabiegów medycyny estetycznej, a ten efekt może przynieść odwrotny skutek. Przykładem takich, takich zabiegów jest na przykład nadmierne wykonywanie zabiegów z użyciem stymulatorów tkankowych. Jeżeli będziemy zbyt często wykonywać takie, takie zabiegi, może, możemy naszą skórę przestymulować, stanie się gru, gruba, sztywna i na pewno ten efekt nie będzie zadowalający dla pacjenta. Często pacjenci, którzy na przykład często wykonują zabieg powiększania ust, to jest bardzo klasyczny przypadek pacjentki, która wykonując te zabiegi ma poczucie, że chciałaby jeszcze większe te usta. Tak jak wspomniałam, warto udać się do kliniki, w której lekarz ma sam poczucie, własne poczucie estetyki i może w pewnym momencie powiedzieć pacjentce stop. My, specjalista inaczej patrzy na twarz pacjentkę, pacjentki niż pacjentka sama na siebie. A często też do tego dochodzi jeszcze problem, że pani, pacjentka chciałaby sobie coś wykonać, żeby poczuć się lepiej. Oczywiście medycyna estetyczna Proponuję bardzo duży ogrom różnego typu zabiegów, które nie tylko mogą poprawić jakieś defekty estetyczne, ale poprawić jakość skóry. Nie muszą to być zabiegi tak drastyczne, gdzie w sposób radykalny zmienimy swój wygląd. Tak więc na pewno można skorzystać czy z zabiegów mezoterapii, czy z laseroterapii i na pewno te zabiegi nie wpłyną radykalnie na zmianę wyglądu. Tutaj bardzo istotną rolę odgrywa specjalista, aby powiedzieć stop pacjentce, które, która przekracza zdrowe granice rozsądku. Gdzie leży granica między medycyną estetyczną a uzależnieniem? Jest zdiagnozowany pewien problem medyczny, który się nazywa dysmorfofobia. Jest to problem wielu pacjentów, którzy mają problem z samooceną, z, z oceną swojego wyglądu. I jakakolwiek ilość zabiegów nie usatysfakcjonuje takiego pacjenta. W takim przypadku bardzo istotną rolę odgrywa specjalista, aby wychwycić ten problem u danej pacjentki i czasami nawet odmówić wykonywania jakiegokolwiek zabiegu, ponieważ żaden z wykonywanych zabiegów nie zadowoli pacjenta w stu procentach. Sama w swojej praktyce miałam, miałam do czynienia z takimi pacjentami. Bardzo taką zabawną anegdotą, dla mnie to już teraz w tym momencie jest anegdotą, jest pacjentka, która bardzo z jednej strony bała się wykonywania jakichkolwiek zabiegów, z drugiej strony bardzo miała niską samoocenę. Nie do końca byłam, jakby chciałam tej pacjentce wykonać jakiś zabieg, chociaż ta pacjentka do końca nie była pewna, jakiego typu zabiegi chciała wykonać, a więc w tym momencie tutaj wchodzi profilaktyka. I oczywiście zabieg mezoterapii jest to zabieg, który na pewno jest w stanie troszeczkę poprawić jakość skóry, poprawi jej nawilżenie, natomiast nie zmieni jej rysów twarzy. Natomiast po tym zabiegu pacjentka przyszła na kontrolę i stwierdziła, że po tym zabiegu wydłużył jej się nos. Jest to klasyczny przykład dysmorfofobii, czyli problem, ta pac-, jest to problem psychologiczny. Pacjentka nie jest w stanie zaakceptować swojego wyglądu, jakakolwiek chęć poprawy jej wyglądu tymi zabiegami na pewno, na pewno nie przynosi korzystnych efektów. W przypadkach stwierdzonej dysmorfofobii, czyli problemów z, z zaburzonym, zaburzoną oceną swojego wyglądu, tutaj bardzo istotną rolę na pewno odegra psycholog, aby rozmawiać z pacjentem i znaleźć źródło i przyczynę braku akceptacji swojego wyglądu. Reasumując, chciałam tutaj na pewno na podstawie swojej praktyki długoletniej, na pewno jestem w stanie, jestem tego pewna, mogę to stwierdzić, że medycyna, ostat-, medycyna estetyczna na pewno jest w stanie w dużej mierze poprawić samoocenę pacjentów. Dotyczy to zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Pacjenci, którzy korzystają z tych zabiegów, mają bardzo wysoką świadomość tego, co oferują te zabiegi. Sama świadomość tego, że robią coś dla siebie, poprawia ich samoocenę. Pacjenci tacy czują się pewniejsi, są bardziej otwarci na nowe wyzwania życiowe. Dlatego mogę spokojnie stwierdzić, że tak, na pewno medycyna estetyczna może w pewien sposób poprawić samoocenę pacjentów. Oczywiście, tak jak we wszystkim, należy zachować umiar i tak jak wspomniałam, tutaj niezwykle ważną rolę odgrywa specjalista, aby w pewnym momencie powiedzieć pacjentce stop. Po to, aby pacjentka aby ten efekt nie był przesadny, aby mieć to delikatne wyczucie smaku, aby efekty tych zabiegów przynosiły, aby dzięki tym zabiegom estetycznym twarz wyglądała świeżo, młodo, a nie żeby ktoś powiedział, że pacjentka jest przysłowiowo zrobiona. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście zapraszam do naszych social mediów.